Dzień dobry, cześć i czołem widzowie. Dzisiaj mamy kolejny elektryczny odcinek. Jak się już możecie domyślać, będzie to odcinek z hulajnogą elektryczną Ausom L1. No i dzisiaj będziemy testować tą hulajnogę. Ale jak już pewnie spora część z Was wie, mam wiele hulajnóg w swojej kolekcji, więc to jest już któraś z kolei, już nawet przestałem liczyć na 4 ogólnie. Więc z racji takiej, że jest to kolejna hulajnoga, to dzisiaj przetestuję ją sobie moja dziewczyna Ines. Damy jej hulajnogę w takim prezencie, zobaczymy, jaka będzie jej reakcja, bo najszybsza hulajnoga, na jakiej ona jeździła, to 20 km na godzinę, więc bardzo mała prędkość. A ta hulajnoga rozpędza się aż do 45 km na godzinę, więc co? Czekamy na nią i zobaczymy, jaka będzie jej reakcja, jak dostanie ten prezencik.
A few minutes later.
No hejo, hejo!
Hejka widzowie.
<laughs> Ej, zobacz, co mam dla ciebie.
No wiem, widziałam ten nowy sprzęt.
<laughs> To jest już twoje. <laughs>
W końcu coś dostałam od ciebie, ekstra.
No, ogólnie to nie chcę od razu zdradzać na wstępie, ale ona jedzie 45 km na godzinę. Tak w maksie, co nie? Ale tak, ale ma też tryb 25 albo 20, nie wiem, przetestujemy to, zaraz zobaczymy.
Nie. O nie.
W sumie to ty przetestujesz.
Ogół. No ja więcej niż 20 to ja nie chcę jeździć.
<laughs> To ogarniemy, na spokojnie. Pokażę wam jedną rzecz, że ta hulajnoga odblokowuje się na taką kartę. Przykładamy tą kartę i to jest traktowane jako kluczyk, więc w teorii podjeżdżacie gdzieś do sklepu albo do domu, chcecie zostawić tą hulajnogę na zewnątrz i bez tej karty tą hulajnogą nikt już sobie nie odjedzie, więc nikt wam nie ukradnie takiego fajnego sprzętu i zaraz wam pokażę, jak to działa. Ale najpierw musisz czynić honory, musisz zdjąć folię.
Jej. Jestem podekscytowana, lubię ściągać folię.
To dawaj, ściągaj.
Mogę?
No tu, o właśnie tu jest widzowie nawet napisane, że z tą kartą odblokowujecie właśnie hulajnogę. Let's go, otwieraj.
NFC or password. Uwaga.
Ściągaj. Uuu.
Świeżutka.
<laughs> To ja ci daję klucze do tej maszyny, znaczy kartę, wiadomo. I odpalamy tą hulajnogę. Przycisk start, cyk. Odpala się, no i Ines, musisz teraz przyłożyć, żeby ją odblokować.
Pierwszy raz.
No i się odblokowała, no i ty coś glancuś, no.
I tyle? Ej, mega easy. Fajne.
No i dobra, teraz zrobię ci szybką instrukcję. Tutaj masz 3 tryby. Eko, no i przełączasz to tym, co nie?
No to jest dla mnie.
Tu masz plusik, tu masz minusik. Jak chcesz w dół, to oczywiście minus, plus, naciskamy. Mamy sport i race. Race to chyba 45, tak mi się wydaje.
Nie ma takiej opcji nawet.
Taki maksymalny. Oczywiście widzowie, ja sobie wejdę dziś na race'a, pokażę wam, jak ta hulajnoga daje czadu, ale Ines sobie pewnie przetestuje to na eko albo na jakimś sporcie, co nie?
Nie, eko.
Eko, tylko eko?
Tak.
No dobra, 25 to wciąż dużo.
Posłuchaj, ja nie jestem kierowcą rajdowym, to po pierwsze. Po drugie, mam zawroty głowy i nie jeżdżę samochodem od 2 lat.
Jesteś pijana? Zawsze.
Nie, po prostu przewlekle choruję, więc jakby daj mi święty spokój, okej?
Żartuję, żartuję. <laughs>
Ciesz się, że się w ogóle zgodziłam.
Dobra, dobra. To od razu, <laughs> nie miałaś się nawet jak nie zgodzić, bo kurczę, wiesz, to prezent jest.
Dobra, to jeszcze jak dla blondynki poproszę. Gdzie jest manetka, hamulec i tak dalej?
No ja, manetka tutaj. W sumie to jest taki gaz, co nie?
A ten!
No tutaj naciskasz i sobie jedziesz.
Okej, bo zazwyczaj jest, wiecie, tak inaczej trochę, nie?
Tak, no tutaj musisz nacisnąć oto, oto.
Tutaj jest na tym. Dobra.
Dokładnie tak.
Dobra. Może to też odkleimy, czy to zostawiamy?
Możemy to odkleić.
Takie trochę wieśniackie.
O, dobra, już mamy wszystko.
Dobra.
Teraz muszę wytłumaczyć dla Ines, gdzie są hamulce, znaczy gdzie są, które to z której strony. Ten lewy hamulec to jest tylny. Zresztą zobaczcie, działa, działa.
Okej.
Cyk, to jest tarczowy hamulec, klasycznie. I tutaj mamy przedni. No i też wszystko działa. Także nie pomyl. Lewy to?
Przód.
Dobrze, <laughs> tak, wszystko dobrze. <laughs>
Dobra, my tu pitu pitu, a ja chcę się przejechać.
Czekaj, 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 czekaj. O, widzisz? Już policja po ciebie jedzie, bo nie słuchasz. A tutaj musisz wszystko wiedzieć na temat tej hulajnogi. Zobacz, tu masz kierunkowskazy, które też działają, no nie?
What the fuck? Nice.
O, pyk, pyk. Jak dwa razy naciśniecie w tą stronę, teraz działa, o, a jak drugi raz naciśniecie, to od razu wyłączacie. Więc naprawdę zajebista opcja.
Easy, no spoko w sumie, bo można komuś z tyłu pokazać, wiecie, gdzie skręcacie, a ja jestem osobą, która musi mieć zapewnione BHP w pracy, więc moje BHP pozwala mi na tym jeździć.
No. No i jak już widziałaś, pewnie jest tutaj ekranik taki fajny, więc tutaj możesz sprawdzać, ile kilometrów na godzinę jedziesz. Pewnie o tym nie wiedziałaś.
25, <laughs> poproszę.
Nie no, wiedziałaś. No nie no, będziesz obserwować. Jak będziesz chciała dać czadu, dać miodu, no to wiadomo, dasz mu.
Dobra. Ej, bo mam pytanie o to. Co to jest to? To ma po prostu ładnie wyglądać?
Chyba tak. To się ani nie kręci, ani nie naciska, za to tu jest trąbka.
Pipczy dobrze.
Pipczy dobrze. Blat hulajnogi też jest dość spory, więc w teorii na pewno się zmieścisz ze swoimi stópkami. Mi się wydaje, że nawet mogłabyś się tutaj <laughs> położyć.
Chem, coś sugerujesz?
<laughs> Dobra, dobra, ale teraz ta informacja rozwali ci czaszkę. Naprawdę. Te opony są 10-calowe i są bezdętkowe. Kumasz to?
I co to znaczy 10 cali?
No, że wielkość. Wielkość tej opony, no nie?
Wiem, pytam ciebie, ile to jest.
Nie no, ile to jest w centymetrach?
No.
Nie mam bladego pojęcia. A to, że bezdętkowe, to oznacza, że nie ma dętek. Także prawdopodobieństwo, że przebijesz dętkę, jest zerowe, bo ich nie ma. Ale za to oponę chyba możesz przebić.
Okej.
W sumie nie wiem.
Jeszcze nigdy nie przebiłam żadnej dętki, więc w sumie spoko.
Napiszcie mi, widzowie, czy na oponach bezdętkowych idzie przebić oponę. Bo dętki to na pewno nie idzie przebić, ale czy idzie przebić oponę, to tego nie wiem. Chcesz włączyć światełko przednie?
Dawaj, włączymy światełko.
Lampeczkę? Musisz przytrzymać ten guzik, dawaj, przytrzymaj.
Przytrzymuję. O, zapaliło się.
Uuu. Ej, fajnie świeci.
Widzisz mnie? Chyba widzisz mnie?
Kurde, człowieku, oślepiasz mnie. Myślę, że ten sprzęcik jest idealny dla ciebie, bo ma zasięg aż 70 km, więc możesz dojeżdżać nim do pracy.
W sumie spoko, bo ciągle stoję w korkach, więc może wykorzystam. Zobaczymy.
A chcesz przetestować zawieszenie? Bo tu jest zawieszenie na dwa kółka.
Nie wiem.
Przód i tył.
Czyli że co?
Ej, fajnie. O Jezu.
O kur... Dostałem w kamerę, co nie? Dobrze, że nie zbiła mi obiektywu.
No bo ja nie mam takiej równowagi jak ty.
Ogólnie, jak tutaj już wcześniej widzieliście na tej plakietce, co zerwała Ines, można ustawić samemu kod dostępu. W sumie to nie wiem, jak wolę przykładać tą kartę zbliżeniową, jest to o wiele fajniejsza opcja. To nie wiem, do czego to służy.
Możesz sobie torebkę pewnie powiesić. Albo plecak.
A, pewnie tak, pewnie tak. O, no to masz torebkę, akurat powiesisz i przetestujemy. <laughs> O kurde, ja już wiem, do czego to służy. Teraz mi się przypomniało, to nie jest na torebkę, tylko to jest po to, żeby w trakcie składania zaczepić to o ten tylny błotnik. Zobaczcie, jak to działa. I wtedy możesz to sobie wziąć pod pachę, czy tam w rękę i włożyć do jakiegoś bagażnika lub do pociągu. I tu jest blokada, cyk. I zobaczcie, i to jest właśnie po to, a nie na torebkę. W sensie to też może służyć jako haczyk na torebkę, ale jakby nie musi. O, i zobaczcie, cyk. I bardzo mało miejsca. I nikomu nie przeszkadza ta kierownica na przykład w pociągu albo w bagażniku. Ale ogólnie tutaj ten cypelek jest do tego, o.
Muszę się przejechać najpierw. Siedzenie.
Możesz podwyższyć jeszcze trochę? O, jest git, jest git. O. Chyba tak powinno być good. Moc tego silnika to 800 watów, więc Ines, to nie są przelewki. Musisz uważać.
Nice.
Zaczynam się trochę o ciebie bać, że wyrwiesz gdzieś tam o te kamienie, o ten żwir.
Nie.
Spoko, spoko, ale nie wiem, czy ciebie ta informacja jeszcze zainteresuje, bo bateria ma moc 15,6 amperogodzin i 48 V. Dobra, już nie będę cię zanudzać, Ines. Wskakuj na tą hulajnogę i testuj ją.
Dobra, kochani, jedziemy. Moja pierwsza przejażdżka. I tu jest pusto, więc się trochę odważę rozpędzić, bo ja jestem tchórzem, już wam mówiłam. Max pewnie teraz przeżywa, że go zostawiłam tam samego. Ej, to jedzie 20. 1. Ej, to tryb eko jedzie 20. Zobaczmy, jak hamujemy. Dobra, hamulec jest git. Stresuję się, Boże, będę sobie nie wyobrażać, jak ja się stresuję. Ja jestem zawsze zestresowana, ja się strasznie tym stresuję, że kogoś potrącę na przykład. Spróbujemy dać plus na ten tryb sport, bo może on jedzie 25, co? Zobaczmy. To jedzie szybciej. Jezus Maria, o co chodzi? Boże święty. Te tryby są jakieś dla mnie obce. Uhu, ale fajnie. 25, 26, to chyba z 3 dychy będzie jechać. Dobra, zwalniamy, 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 zwalniamy. Jak widać, jestem troszeczkę jestem troszeczkę słabeuszem i nie sprawdzę ostatecznie, ile jedzie ten tryb, bo się cykam, więc dajemy minusik eko. Fajnie, że można podczas jazdy to przełączać. Panu się chyba moja hulajnoga spodobała. Ciekawe, czy Max już myśli, że miałam wypadek i nie wzięłam nawet telefonu, żeby w razie czego mógł do mnie zadzwonić?
Dobra, zaczynam się już trochę stresować, bo Ines pojechała 10 minut temu i jeszcze nie wraca. Więc Nie wiem, co się mogło wydarzyć i dzwoniłem do niej już 3 razy i nie odbierała telefonu. Może po prostu tak się jej spodobało, że już pojechała dalej i nie słyszy po prostu, jak do niej dzwonię. Zobaczymy, poczekam jeszcze 5 minut i wtedy zacznę się martwić.
Ej, ogólnie korci mnie, żeby pod tą górkę wjechać, ale wiem, że ja raczej się wydupcę. Dobra, kurde, spróbujmy. Co nam szkodzi w życiu? O! Dobra, wiedziałam, że to się tak skończy. Dobra, spróbujemy jeszcze na sporcie podjechać, co? To już ostateczna szansa na mnie. Dobra, uwaga, uwaga, uwaga. Jedzie, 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 jedzie. Dobra, ja jechałam za wolno, więc to jest moja wina, bo ja się boję rozpędzić. To jednak zjeżdżamy stąd. Czekajcie, bo ja zamiast hamulca to ja naciskam gaz, nie? Teraz skończy się to śmiercią tragiczną Ines.
Dobra, wróciła. Ej, dzwoniłem do ciebie z 3 minuty, a ty ode mnie nie odbierałaś.
Właśnie to mówiłam widzom, że pewnie się martwisz już o mnie, bo go nie ma, a ja nie wzięłam telefonu, bo zostawiłam go w nerce i że pewnie myślisz, że miałam wypadek.
Ta.
Przekazuję tobie tą oto kartę.
I jak, podoba się prezent?
Zabawa jest przednia, ogólnie super i ja w ogóle jestem tego zdania, że takie hulajnogi fajnie jest wziąć na jakiś tor, czy jakiś taki, jak to się nazywa ten, co tak się skacze?
Pump truck!
Pump track, dokładnie!
<laughs>
Że to jakiś taki, wiecie, pump track, żeby sobie też trochę poskakać, bo to te amortyzatory i wszystko fajnie działa, więc uważam, że to jest mega zarąbiste do zabawy. Po mieście to w ogóle super, zwłaszcza że ma ten tryb 20 km na godzinę, więc to jest super, bo jeździcie z przepisami i no nie macie problemu, wiecie, w razie czego z policją czy coś.
Dobra, teraz ja przejmuję stery i będzie hardkorowo. W końcu podjadę pod górkę i nie będzie żadnej wymówki.
I'm sorry? Że co? Że ja źle?
Dobra, zaczynamy od Eco. A nie, no od razu sobie zmieniam na Race'a. Zobaczymy, ile wyciągnie w maksie. <laughs> Ja pierdzielę, ale mocne te hamulce. Zajebiste. Ej, ogólnie jak tak zahamowałem tą hulajnogą, to zauważyłem, że chyba ta hulajnoga ma EABS system. W sensie ABS system, tak, na pewno ma. Na pewno ma, bo sprawdzałem instrukcję tej hulajnogi i specyfikację pełną. No i ta hulajnoga ma ABS, dlatego tak zajebiście hamuje. Dobra, wyjedziemy sobie na asfaltową drogę i wtedy sobie sprawdzimy, ile ta hulajnoga wyciągnie w maksie. Oj, przepraszam. Zobaczymy, jak jedziemy na asfalcik. Wow, ale naprawdę te amortyzatory wszystko dobrze wybijają. Dobra, rozpędzamy się. Ogień, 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 ogień. Rejsik mamy 37, 38, 39, 40, 40 km na godzinę, 41, 42.
Ja dupia i po oponie. Opona zdarta, kurczaki. Ogólnie to wyciągnąłem w maksie 42 km na godzinę i moim zdaniem na pewno idzie podkręcić jeszcze tą prędkość bardziej. 45 na pewno idzie wyciągnąć, ale dzisiaj coś po prostu nie idzie. Mi się wydaje, że jestem po prostu za ciężki. Jestem zbyt gruby, ale spróbujemy sobie jeszcze raz podkręcić i zobaczymy, czy faktycznie te 45 km będzie G. Próba numer 2, 40, 43, 44, 45. Ej, dobra widzowie, już wiem, czemu wtedy jechałem 42, a teraz 45. Już wszystko, ej, 47 nawet już jadę. What the fuck? 48. O kurde. O, o, o. Kurczaki. Ej, naprawdę, te hamulce są mega zajebiste, ale przy takiej prędkości nawet jak zahamujecie tymi hamulcami na tym systemie, to i tak zobaczcie, jaka droga hamowania. Normalnie chyba z jakieś 10 metrów hamowałem. Pełny hardcore. No, ale finalnie udało się uzyskać maksymalną prędkość, nawet ponad, bo finalnie w maksie jechałem 48 km. Nie 45 km na godzinę, tylko 48, a już wam mówię, czemu przedtem jechałem 42 i nie mogłem się rozpędzić szybciej. A to dlatego, ponieważ jechałem pod wiatr i to mnie zwalniało, więc to był główny problem tego, że ta hulajnoga nie mogła się rozpędzić do 45. Ogólnie to podjechałbym sobie pod jakąś górkę, skoro już jesteśmy w takim fajnym parku. O, i widzę pierwszą górkę, podjeżdżamy. Łogiń, kurde. O kurde, widzowie, <laughs> tu były krzaki i był jakiś spadek. Próbujemy? No, próbujemy chyba to zrobić, bez kitu. Tu wjedziemy i sobie tędy zjedziemy. Nie wiem, czy to bezpieczne, ale w końcu na tym kanale robimy same niebezpieczne rzeczy. No i głupie rzeczy. Chyba do tego wyskoku zmniejszę sobie wysokość kierownicy. O, na taką wysokość będzie lepiej. Pyk. Dobra, wszyscy gotowi na pokładzie? Let's go. Opa! I podjeżdżamy i zjeżdżamy. Uff. Dobra, ogólnie nie było tak strasznie, ale nie wiem, gdzie nas wydupcyło. W jakąś dziwną przestrzeń. Ej, tam jest jakaś zajebista górka. Może spróbujemy pod nią podjechać. Ej, jaka jebitna górka! Let's go! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. O. Ja pierdzielę. Kurde, nie wyszło, ale spróbujmy jeszcze raz. Trzeba spróbować jeszcze raz, widzowie, bo naprawdę zajebista górka. Widzowie, let's go, podjeżdżamy, teraz się uda. Full maneta, full speed, daj miodu. Dawaj, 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 dawaj. O, o.
Jest! Mamy to! Zajawa. Zobaczcie, jak zakurzyłem w ogóle. What the fuck. Ej, ale ta górka jest już naprawdę solidna i że ta hulajnoga dała radę pod nią podjechać. Szacun, szacun widzowie, naprawdę zajebisty sprzęcik. Let's fucking go! O, dobra, wracamy do Ines. Oddajemy jej sprzęcik. Cyk, cyk, cyk. O. I pyk. I bokiem.
Cieszę się, że to jest mój sprzęcik, a nie twój, więc chowam kluczyki i już więcej nią nie jeździsz.
A ten model Ausom L1 kupicie na stronie Geek Buying. Link do tej strony znajdziecie w opisie mojego filmu oraz daję wam fajną zniżkę na 6% z kodem AUSOM6. Naura! Bye!